W zadaniu 13 mamy dany sinus alfa i musimy obliczyć cosinus alfa. Czyli tutaj warto wiedzieć z karty wzorów, że mamy taki wzór na jedynkę trygonometryczną jak sinus kwadrat alfa plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Czyli na początku sobie obliczymy sinus kwadrat alfa i to będzie 4 razy 6 przez 49 plus cosinus kwadrat alfa równa się 1. Czyli cosinus kwadrat alfa równa się, to sobie zamienimy 49 przez 49 minus 24 przez 49. Więc mamy cosinus kwadrat alfa to się równa 25 przez 49 i spierwiastkujemy to obustronnie i mamy cosinus alfa równa się 5 przez 7. I taką odpowiedź też mamy i to będzie odpowiedź B.